W blasku ikony wystawę pod takim tytułem można oglądać w Ośrodku Kultury Ziemowit, filii Domu Kultury Zameczek w Kielcach. Autorami prac są Alicja Tuz, Katarzyna Zychowicz, Franciszek Tuz i Edward Tuz. Ekspozycja została zorganizowana w celu uczczenia kanonizacji papieża Polaka Jana Pawła drugiego.
Chcieliśmy właśnie, aby taka rodzinna wystawa, wiadomo, że papież często mówił o rodzinie, która daje nam siłę i takie wartości, aby właśnie w ten sposób, prezentując różnorodne malarstwo, tak jak mówimy w blasku ikony, i to są właśnie ikony pisane przez jedną z córek Edwarda Tuza, przez Alę Antoninę, ale jest też i malarstwo drugiej córki Kasi Zychowicz i syna Franka, no i jak troszkę tak z tyłu za, <laughs> za dziećmi w tym wypadku staje ich ojciec, znany już malarz Edo Tuz.
Wystawę W blasku ikony będzie można oglądać do dziewiętnastego maja w siedzibie ośrodka przy ulicy Mieszka Pierwszego w Kielcach.